Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj wtorek, trzynastego maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Dzisiaj moją uwagę zwracają słowa Jezusa, które mówi: nikt nie może wyrwać ich z mojej ręki. Co mówi w ten sposób Jezus Żydom i swoim uczniom? Ja jestem takim pasterzem, który nie pozwoli na to, żeby ktoś was zabrał z mojej ręki. Że mój Ojciec jest tak wielki, że nie pozwoli bogaczowi zabrać ciebie z mojej ręki, ponieważ jesteś moją ukochaną owcą. Dlatego Jezus mówi: nie wyrwie cię z mojej ręki. Nikt nie wyrwie cię z mojej ręki. To nie oznacza, że nie będziesz cierpiał, to nie oznacza, że nie będziesz przeżywał porażek, to nie oznacza, że wszystko będzie się układać idealnie, ale Bóg jest większy od tego wszystkiego. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.